Mało kto potrafi przejść obojętnie obok tych roślin. Mam na myśli tutaj bananowce. Rośliny te, które coraz częściej pojawiają się w naszych ogrodach, można głównie uprawiać u nas sezonowo lub też, jeśli chodzi chociażby o bananowce Musa Basjoo, uprawiać w gruncie, chroniąc te rośliny przed dużym mrozem. Tutaj widzimy bananowiec Maurelli. Jest to bananowiec w tym przypadku trzyletni, czyli całkiem spory, ale jak widać miejsce mu tutaj służy. Osobiście ja tego bananowca nie nawożę niczym. Jedynie podczas suszy podlewam go dosyć solidnie. I tak naprawdę to by było na tyle. W tym momencie mamy już tutaj połowę października. Rośliny są troszkę poszarpane przez wiatr, dlatego też tak nie wyglądają atrakcyjnie jak chociażby w sezonie letnim, kiedy te liście są naprawdę duże i też jednolite. Ale mimo tego roślina moim zdaniem robi wrażenie. Ma ona około 2 metrów w tym momencie. Przypominam, że ma 2 lata ta roślina i zwłaszcza jeśli przyświeci słońce, to spójrzcie tylko, jak to czerwone wybarwienie na spodniej blaszce liścia potrafi robić robotę. Bananowiec Maurelli nie nadaje się do uprawy całorocznej w gruncie, no chyba że ktoś będzie taką roślinę zabezpieczał bardzo solidnie i dogrzewał ją tak, żeby temperatura była cały czas na plusie. Ponieważ w temperaturze 0 stopni, minus 2, taka roślina już całkowicie potrafi nam zginąć. Nie wiem, może są jacyś śmiałkowie w Polsce, którzy w ostatnich zimach odważyli się taką roślinę uprawiać w gruncie, oczywiście pod okryciem i z dogrzewaniem. No, ja osobiście tego bananowca wykopuję przed pierwszym przymrozkiem lub czasami też, jeśli przymrozek rzędu z minus 1, minus 2 zważy te liście, to wtedy wykopuję pęd, czy też całe to kłącze i obcinam liście. Roślinę wstawiam do dosyć chłodnego miejsca, gdzie temperatura wynosi około 8-10 stopni. Wkładam to kłącze, tę roślinę w zasadzie, do doniczki z suchą ziemią i nie podlewam aż do kwietnia.
Jestem ciekaw, czy ktoś z Was ma tę roślinę u siebie w ogrodzie i jak ją zimuje. Jeśli oczywiście macie doświadczenia w zimowaniu tej rośliny, no to zapraszam do komentowania. Jestem bardzo ciekaw. Myślę, że gdybym nawoził tego bananowca przez cały sezon, wtedy też ten przyrost roczny byłby dużo większy. Natomiast jakoś po prostu nie mam czasu też, żeby roślinę dodatkowo nawozić, chyba że wczesną wiosną i jest to jedynie kompost. I w moim przypadku to wystarcza bananowcowi. Najgorsze przy wykopywaniu bananowca jest jego waga, ponieważ cała to kłącze razem z nogą potrafi ważyć bardzo, bardzo dużo. Dlatego też wspomagam się albo też takim specjalnym wózeczkiem, albo korzystam z pomocy drugiej osoby, ponieważ samemu przetransportować takiego bananowca do miejsca zimowania jest trudno, gdyż waży on około, w tym momencie będzie to 70 kg. Jeszcze chciałem Wam pokazać drugiego z bananowców. Jest to najbardziej odporny ze wszystkich mi znanych bananowców do uprawy w gruncie. Jest to odmiana Musa Basjoo, którą osobiście częściowo wykopuję, bo mam jeszcze w innym miejscu bananowca tego, albo też zimuję pod przykryciem bez dogrzewania, ponieważ jak podają źródła, kępa potrafi wytrzymywać spadki temperatur w granicy nawet minus 12 stopni, jakoś tak. Chociaż przyznam szczerze, że widziałem w zeszłym roku, w tym też bananowca, który przezimował bez okrycia, zupełnie bez okrycia i była to młoda sadzonka. No oczywiście ta sadzonka była tam posadzona w takim dosyć osłoniętym miejscu, ale mimo to zrobiło to na mnie wrażenie, że bananowiec Musa Basjoo bez okrycia radzi sobie całkiem nieźle. Oczywiście część naziemna wtedy została zmrożona, ale roślina bardzo szybko oddała nowe przyrosty i osiągnęła wysokość około 2 metrów w ciągu sezonu. Oczywiście jeśli nie chcemy się bawić w okrywanie takiej rośliny Musa Basjoo, to należy taką roślinę bezwzględnie przenieść do miejsca jej zimowania, gdzie temperatura zimą nie spada poniżej zera.
Oczywiście tego bananowca również nie nawożę niczym, tylko wiosną troszkę świeżego kompostu podsypię pod roślinę. No i w sezonie staram się, by wody nie brakowało bananowcom, ponieważ jest to roślina, która ze względu na swoje rozmiary oraz ze względu na swoje liście potrzebuje jej sporo. Ten bananowiec ma około 3 metrów wysokości w tym momencie i na mnie robi na przykład wrażenie. Musa Basjoo jest bananowcem, który wytwarza odrosty korzeniowe. W przypadku bananowca Maurelli, którego przedtem na początku filmu Wam pokazywałem, to bananowiec Maurelli nie wytwarza tych odrostów korzeniowych, a Musa Basjoo jak najbardziej tak, dlatego tworzy on dosyć szeroką kępę. No i oczywiście tymi sadzonkami, jeśli mamy tych bananowców za dużo, możemy się dzielić. Bananowiec ten kwitł u mnie już 2 albo 3 razy. Pęd po kwitnieniu zamiera. Oczywiście w naszych warunkach klimatycznych nie ma szans, żeby bananowiec zawiązał banany, chociaż podobno jeśli chodzi o tę odmianę Musa Basjoo, to owoce tego bananowca są, delikatnie mówiąc, mało jadalne.